I właściwie to wszystko jest współgra, współistnieje ze sobą. Także gospodarzy tu jest dwóch, no natomiast no, obszar.
Chyba musimy zacząć jeszcze raz.
Ten odcinek serii Pokochaj swój las poświęcimy wyjątkowej osobie. Zazwyczaj jest gospodarzem miejsc, które odwiedzamy. Pan Ryszard Grzywiński od wielu lat pracuje na rzecz lasu, jest nadleśniczym w Starych Jabłonkach, ale dziś wystąpi w zupełnie innej roli. Zatem zabieramy pana Ryszarda na krótki spacer i rozmowę. A o czym? A to już musicie posłuchać sami.
Panie Ryszardzie, znajdujemy się na terenie Nadleśnictwa Stare Jabłonki w tym pięknym lesie. Czuje się pan tutaj gospodarzem?
W lesie na pewno. Ponieważ jestem nadleśniczym Nadleśnictwa Stare Jabłonki, to w lesie muszę się też z racji pełnienia funkcji czuć gospodarzem. Zarządzam dosyć dużą firmą, bo nadleśnictwo ma powierzchnię ponad 20 tysięcy hektarów. Natomiast jeśli chodzi o miejscowość, o tutaj okolice, no to czuję się jako współgospodarz terenu, prawda? Bo jest tutaj miejscowość Stare Jabłonki, w której pracuję zawodowo, w której mieszkam zawodowo i są też i mieszkańcy i ta przyroda jest nierozerwalnie związana z mieszkańcami, z tą całą okolicą od wieków.
Mhm.
No tak, ale spotkaliśmy się dzisiaj tutaj, żeby porozmawiać o pana pasji.
Bo leśnictwo to pewnie też jest pana pasja, bo też chyba ciężko być leśnikiem i nie mieć pasji do tego zawodu. Ale dzisiaj trochę o pana pasji, o fotografii. Wiem, że pan robi zdjęcia od dawna?
Od bardzo dawna, ja już nie pamiętam. A jak nie pamiętam, to chyba biorąc pod uwagę mój wiek, to chyba bardzo, bardzo długo robię te zdjęcia. Aparat zawsze był w naszej rodzinie. W związku z tym to też determinuje, że to determinuje to zainteresowanie fotografią. Pamiętam, ojciec miał taki aparat, który mam do tej pory, Start. To już jest pewien anachronizm, ale osoby obeznane z fotografią na pewno wiedzą, o czym mówię. To był taki nietypowy aparat robiący jeszcze klatki 6x6. Nie wiem, czy w ogóle można negatywy dostać do tego aparatu. Nie interesowałem się, tak prawdę mówiąc, tym, ale aparat jest bardzo sprawny. Potem na studiach, gdzie już tak te związki z tym kierunkiem leśnym, który studiowałem, były bardziej ścisłe, nabyłem Drogą trochę wyrzeczeń, bo był to drogi sprzęt i trud, bo nie dość, że coś było drogie, to jeszcze w tamtych czasach było niedostępne. Z DDR-u aparat marki Praktika, który na tamte czasy no, był w miarę dostępny, no bo kosztował, to było tak przełom lat 70. i 80., kosztował ile kosztował. W każdym bądź razie kilka przeciętnych pensji, ale udało się gdzieś zdobyć te pieniądze i ten aparat nabyłem. No to była już taka półprofesjonalna, był to półprofesjonalny sprzęt, prawda, gdzie on jakby automatycznie też ostrzył. Natomiast po latach pracy, wiadomo, jest cyfrowo, robiło się cyfrowo, to też nabyłem sprzęt już oczywiście cyfrowy, też oczywiście zastanawiałem się jaki, bo nikt nie rozstrzygnie, czy jest Nikon lepszy, czy Canon lepszy. No inne aparaty też są innych marek, no ja się zdecydowałem akurat na Canona. No i no jest to jakaś moja pasja, bo zawód do końca też nie może być pasją, bo robi się problem, jak nadchodzi emerytura i co z tą moją pasją by było, kiedy by był pasją tylko las. Natomiast las jest takim specyficznym miejscem, że gdzie nie musi być pasja, bo tam odpoczywamy, tam chodzimy na spacery, tam korzystamy z grzybów, z jagód, no z wszelkich takich rzeczy, które ten las, ta przyroda nam oferuje. Natomiast no, fotografii nie zarzuciłem, natomiast nie robię zdjęć zawodowo, robię amatorsko, sprawia mi to wewnętrzną satysfakcję. Tam kilka zdjęć byłem, udostępniałem, no, ktoś tam się zgłosił, jakaś satysfakcja, ktoś zauważył. Nie wiem w jaki sposób, ale w każdym bądź razie parę zdjęć udostępniłem do jakichś tam książek czy tam innych rzeczy. Natomiast robię to, tak jak powiedziałem, dla siebie. Dla siebie. Tych zdjęć mam dużo, lubię podróżować. Akurat od pewnego okresu te podróżowanie nie nastręcza pewnych problemów. Teraz troszeczkę COVID utrącił i tak myślę z perspektywy, że w ogóle to teraz strach gdziekolwiek jest pojechać. To jak gdzieś bym chciał wyjechać w podróż, to mnie interesują inne strefy klimatyczne.
Mhm.
Czyli na pewno będzie interesującą Stany Zjednoczone, na pewno będzie interesujące Izrael, interesujący Krym czy Sycylia, gdzie są w ogóle inna szata roślinna, inne gatunki ptaków, bo bardzo lubię ptaki fotografować. To jest też dobra metoda do nauki tych ptaków, które jak utrwalamy na zdjęciach, to wtedy można kilkakrotnie do zdjęcia wrócić i naprawdę się tych ptaków nauczyć, bo to nie jest łatwo, tak wbrew pozorom, Gatunki odróżnia, gdzie ptaki, samice od samca się różnią, a jeszcze w zależności od wieku też te ptaki się między sobą różnią upierzeniem, prawda?
No właśnie, bo...
Nie jest to takie łatwe do nauki.
A co pan fotografuje? Bo tak, ptaki to już pan powiedział. Czy są jakieś takie obszary, tematy, które tym obiektywem szczególnie pan lubi uwieczniać?
Na przykład jak było Euro 2012 w Polsce, to jeździłem do Warszawy i fotografowałem strefy kibica. Chcę Państwu powiedzieć, że to jest bardzo taki malowniczy zbiór społeczeństwa, które przyjeżdża. Te ich ubiory, ta manifestacja przywiązania do barw narodowych, naprawdę feria barw, feria osób. I chcę też powiedzieć, że, bo można to już zahacza o taką reporterkę jakby, że wbrew pozorom ludzie nie unikają kontaktów. Nawet służby mundurowe, które zabezpieczały, no jakby tak powiedzieć, bardzo chętnie poddawały się temu fotografowaniu, co no, mnie jako osobie wykonującej te zdjęcia, no sprawia jakąś satysfakcję.
Mhm. No tak, czyli nie tylko przyroda, bo ja to przyznam się szczerze, że spodziewałam się, że jako leśnik to pan fotografuje właśnie głównie przyrodę, zwierzęta, ptaki, a tu widzę, że też trochę inny kierunek. Podróże. Wspomniał pan o tym, że lubi pan podróżować. Czy któreś z tych podróży zapadły panu szczególnie w pamięć? Czy któreś z nich też pan uwieczniał na swoich zdjęciach?
No, trudno powiedzieć, która najbardziej. Zawsze malownicze i tak zawsze z takim sentymentem, jeśli chodzi o chęć udania się, to są Stany Zjednoczone, bo jest to obszar niezwykle zróżnicowany, zróżnicowany przede wszystkim kulturowo, obszarowo, gdzie są malownicze elementy przyrody. Natomiast mam też satysfakcję, że byłem jeszcze, nazwijmy to, w czasach minionych na Krymie, gdzie był pod kuratelą Ukrainy i też taką wycieczkę, żeśmy sobie w większym grupie zrobili, żeśmy po prostu z Polski autokarem przejechali całą Ukrainę na Krym, gdzie mogliśmy też prześledzić, jak się kultura zmienia, czyli zachodnia Ukraina, środkowa Ukraina, potem już ta wschodnia Ukraina, gdzie już na przykład na targowiskach się muzułmanie pojawiają, czyli wiadomo, że już wkraczamy troszeczkę inny obszar kulturowy. No i po prostu sam Krym, ta promenada, gdzie w ogóle te życie na promenadzie w Jałcie nad Morzem Czarnym, to też się rządzi swoimi prawami. Tam jest zupełnie inaczej. Tam no przede wszystkim jest gorąco i sucho. To jest taka charakterystyczna rzecz Krymu, ale tam ta promenada, gdzie panie się lubią stroić, gdzie jest też przyjemność fotografowania tych pań, które no jakby lubią to wychodzić i spacerować, prawda, po tej promenadzie, gdzie tak na przykład tak amatorsko przygrywają, czy pojedynczo, czy w większym Przy większym udziale osób jakieś zespoły, gdzie naturalnie osoby spacerujące zaczynają tańczyć. To jest bardzo ciekawe, gdzie tak, o idziesz, idziesz, tu grają i wszyscy tańczą, prawda, poubierani. Ja tylko mam nadzieję, że do tej pory się to nic nie zmieniło, że tak nadal to jest, prawda? No bo to jest takie wyluzowanie, takie według mnie oderwanie się od życia codziennego, prawda? No o Izraelu nie będę mówił, bo Izrael, no to wszyscy wiadomo, no to też jest zupełnie inna kultura, no tylko tam trochę ta polityka komplikuje i trzeba uważać, kiedy się trafi do tego Izraela, prawda?
Mhm.
Czy jest spokojnie, czy jest niespokojnie, ale to też raj dla fotografika i co zauważyłem, czym cieplejszy klimat, tym na przykład ptaki są mniej płochliwe i bardziej dają się fotografować. W Polsce ptaki tak za bardzo się nie dają fotografować, trzeba poświęcić dużo czasu, buduje się budki, takie specjalne czatownie, gdzie po prostu stara się uchwycić te ptaki, bo wbrew pozorom no ptak to musi zajmować przynajmniej te 50% powierzchni zdjęcia, no, po prostu musi być blisko zrobione. Abstrahując tego, że trzeba też mieć i teleobiektyw. No, to dużo, dużo by o tym można było opowiadać.
A mnie jeszcze interesuje wątek Stanów Zjednoczonych, bo tak wspomniał Pan o tym, że te Stany Zjednoczone to takie miejsce, które Pan bardzo chciał odwiedzić i Pan odwiedził. Czy coś szczególnie w tych Stanach Pana zainteresowało?
To znaczy byliśmy z kolegą i sobie wymyśliliśmy w ten sposób, że wynajmiemy samochód, no bo zresztą właśnie inaczej trudno sobie wyobrazić wojaże po Stanach Zjednoczonych i pojedziemy właśnie w kierunku przyrodniczym.
Mhm. Mhm.
Nie w tereny zurbanizowane na wschodnie wybrzeże, tylko właśnie na zachodnie wybrzeże. Na zachodnie wybrzeże, a szczególnie na południowo-zachodnie wybrzeże, czyli Arizona, Kalifornia. No Kalifornia jest tak rozciągnięta, no nazwijmy tam od granicy meksykańskiej do San Francisco, prawda? A tam jeszcze na północ też dużo tej Kalifornii jest, Arizona i Utah, gdzie jest bardzo duże nagromadzenie parków narodowych.
Mhm.
I według mnie nawet zdjęcia tego nie oddają. To po prostu, no ja jestem amatorem, może jeśli film profesjonalny nakręcić, bo przecież są filmy, to można obejrzeć i zobaczyć, jak tam jest. Natomiast jak się ma bezpośrednio z tym do czynienia, prawda, dotknąć. Ja dotykam do tej skały, czy szarej, czy czerwonej, czy pomarańczowej, czy zielonej.
Mhm.
To jest zupełnie ma jakby inny magiczny obraz. No problemem są odległości, że trudno opracować logistykę. My żeśmy sobie wymyślili, że że odwiedzimy jak najwięcej parków narodowych, bo głównie o to chodziło. W związku z tym byliśmy 3 tygodnie. Zwiedziliśmy naprawdę kawał obszaru. Zupełnie, czy Utah jest różna od Arizony, Arizona od Kalifornii, prawda? I wszystkim polecam, jeśli by mieli możliwości, no nie ukrywam, że tu możliwości finansowe też grają rolę, oprócz oczywiście tej pandemii, która teraz jest, to naprawdę, naprawdę warto. Oczywiście taka podróż to nie może ominąć tych infrastruktury, czy jakichś po prostu zurbanizowanych terenów, no bo trudno nie odwiedzić czy Los Angeles, czy Las Vegas, czy San Francisco, prawda, tych takich metropolii, bo one wszystkie są jakby już tam się jest, to one są jakby w zasięgu ręki.
No tak, ale to, tak jak pan mówi, odległości są olbrzymie. Mnie to bardzo zainteresował ten temat parków narodowych. Powie mi pan, ta przyroda amerykańska, czy ona tak w tamtym miejscu, no może to pytanie jest dosyć banalne, ale pana opowieści słuchają ludzie, którzy może nie byli tam i możliwe, że nigdy nie dotrą. Co takiego w tej przyrodzie pana urzekło, oprócz tego, że mógł pan dotykać skały w różnych kolorach?
Inność.
Mhm.
Bo południowa Kalifornia, jeśli chodzi o położenie równoleżnikowe, leży na wysokości północnej Afryki. I zupełnie jest inny klimat, inna roślinność jest po prostu inna, bo tak samo jest z lasem i też i z leśnikami, bo pracujesz w takim lesie na przykład młodszym, bo są różne lasy, młodsze i starsze, w zależności gdzie się pracuje. No to pracuje, młodsze są te drzewa, prawda, a pracuje się czasami, czy w Puszczy Białowieskiej też miałem okazję pracować, czy tutaj w Starych Jabłonkach, gdzie naprawdę drzewa dorastają do dużych rozmiarów. W pewnym momencie, jak się tam pracuje w takim miejscu, to okazuje się, że to powszednie, człowiek już na co dzień tego nie zauważa, to jest coś normalnego, prawda? Natomiast jak się pojedzie do kraju z innym klimatem, z innymi gatunkami, gdzie w ogóle inna jest definicja lasu, jakbyśmy to powiedzieli, o tam, czy, bo to tak samo jest i w Hiszpanii, o tam są krzaczory, prawda, jak to byśmy popularnie nazywali, ale w systemie prawnym tego kraju jest to las i to zupełnie jest odbierane. Tak samo te olbrzymie połacie ranch w Stanach Zjednoczonych, w południowej Kalifornii no za dużo nie pada, ale tam te krowy się pasą. Ja mówię, jak one jedzą to sucho, ale jakoś jedzą, no prawda? No to takie są różne rzeczy, z którymi człowiek się zderza. Zresztą jest taka słynna powierzchnia, że tam nigdy czy rzadko pada w południowej Kalifornii. Ktoś tam śpiewa, już nie pamiętam autora, ale to jest znany utwór też. Z niczego to się nie wzięło, prawda? Natomiast jeśli chodzi o parki narodowe, Przebija, znaczy tak, można by porównać ochronę przyrody w Stanach Zjednoczonych i w Polsce. Natomiast tak do końca się nie da porównać, bo przede wszystkim ta skala jest nie do porównania, prawda? Bo jeśli powiem tak, największy park narodowy w USA to jest Park Świętego Eliasza na Alasce. Ten park wielkością równa się 1/5 powierzchni naszego kraju. No to w związku z tym, czy gospodarkę, czy udostępnienie tego parku trudno jakoś porównać, prawda? Natomiast ochrona przyrody w Stanach Zjednoczonych, jeżeli chodzi o usankcjonowanie prawne, no to już była pod koniec XIX wieku, prawda? Pierwszy park to jest Park Yellowstone w 1872 bodajże został utworzony, ale już Abraham Lincoln, jeśli park Yosemite, to już w 1800 bodajże 64 już wydał taki okólnik dla władz Kalifornii, bo on jest w Kalifornii, żeby zwrócić uwagę na te cenne obszary, żeby je zachowywać w stanie możliwie niezmienionym i nie tylko pod kątem przyrodniczym, ale też pod kątem turystycznym i wypoczynku. Chcę powiedzieć, że parki narodowe w Stanach są nastawione generalnie na turystów. I widać, że infrastruktura jest dopracowana, jest w ogóle jak się wjeżdża asfaltem, to od razu jak się wjeżdża do parku, to on jest równiejszy, prawda? Jest po prostu to dopieszczone, bo tam przyjeżdżają turyści, oni muszą dojechać dobrą drogą i już, a ta infrastruktura, która tam jest, powinna im umożliwić zwiedzanie tego parku. Takim no, jednym z najbardziej, oprócz Grand Canyon, parkiem w Stanach Zjednoczonych, który odwiedza duża ilość osób, jest Yosemite National Park. On jest usytuowany po zachodniej stronie gór Sierra Nevada. Charakterystyczną rzeczą tego parku jest to, że tam kursuje komunikacja autobusowa. Jest taki autobus pętlowy, to tam to shuttle bus się nazywa po angielsku, czy po amerykańsku, bo część słów amerykańskich, mimo że po angielsku tu i tu mówią, jest trochę inna, prawda?
Wymowa jest tak, czuć się różni.
Przede wszystkim też te słowa co innego znaczą. Natomiast jest 10 przystanków i po prostu turyści są obwożeni. Są takie specjalne, długie autobusy, gdzie turyści są obwożeni. Jest to bardzo duży obszar udostępniony dla turystów, ale w skali całego parku jest to bardzo niewielki obszar. Bo generalnie parki, jest to park górzysty, skalisty, niedostępny, ale jest mnogość wodospadów bardzo dużych na wysokość. Dzieci, turyści mogą chodzić. No jest, jak ja byłem, jest wszystko pod kątem turysty zrobione. I to jest oczywiście, wstęp się płaci, tam średnio 20, w zależności od parku narodowego. To było, ja byłem około 7 lat temu, no to było około 20 dolarów, się wykupowało za wstęp, za samochód. I to tam tydzień na przykład była taka wejściówka ważna. Natomiast Jak się prześledzi dane statystyczne, to nasilenie turystów w Polsce na jednostkę powierzchni jest o wiele większe. No Polska jest mała, parków narodowych też jest dużo, bo są 23 parki narodowe, natomiast w Stanach Zjednoczonych jest 58 parków narodowych, czyli duża różnica nie jest, biorąc pod areał tego kraju, powierzchnię Stanów Zjednoczonych. Natomiast u nas jest natłok tych turystów. Parki są małe, są rozdrobnione i presja turystyczna, no mamy to, wiemy jak jest w Tatrach, no ktoś, kto chce powędrować w Tatrach, to raczej się w lipcu, w sierpniu nie wybiera. A jeszcze w pozostałych miesiącach wybiera nie weekend, prawda, żeby w kolejce na Giewont nie czekać. No to po prostu tak jest i tego po prostu nie zmienimy. Troszeczkę inaczej to też funkcjonuje, prawda? U nas ochrona przyrody jest, zresztą w Stanach Zjednoczonych podobnie, u nas też jest rozdrobniona, bo część jest w gestii ministra środowiska, część jest w gestii regionalnych dyrektorów ochrony środowiska, część jest w kompetencjach sejmiku, różne obszary ochronne, w zależności jakie to są, część jest w kompetencji gminy. Natomiast w Stanach Zjednoczonych jest taki twór, nazywa się to Departament Zasobów Wewnętrznych. Tam jest usytuowany taki National Park Service, jest to służba parków narodowych powołana w 1916 roku za prezydencji Woodrowa Wilsona. I to jest jakby jeden element tego i oni się zajmują jakby tym wszystkim, co jest narodowe w Stanach. To mówię o służbie federalnej. To są parki narodowe, to są pomniki narodowe, nie w sensie pomników, tak jak u nas jest pomnik, wyżej rzeźba, tylko pomnik to jest miejsce, to jakby taka kategoria ochronności jest trochę niższa. I to znaczy po ich niemu, że tak powiem, nazywa się to monuments. Mogą być Narodowy Brzeg Jeziora, Narodowa Aleja Spacerowa. Takim drugim elementem w tym departamencie natomiast jest służba rybactwa i dzikiej przyrody, gdzie też między innymi są w gestii rezerwaty przyrody, gdzie to mniej więcej utożsamiane z naszymi rezerwatami przyrody. Też w tym samym departamencie jest Biuro do Spraw Indian, jeszcze inne odnośnie zasobów kopalin. Tak to jest skonstruowane. Oczywiście też poszczególne stany mają też swoje kompetencje stanowe, także to jest tak rozdrobnione, nie da się tak chyba nie wnikając szerzej, nie mieszkając tego po prostu ogarnąć. Ale powiem jeszcze jedną ciekawostkę, że rozległe są terytoria, gdzie zarządzają Indianie, czyli mieszkańcy rdzenni Stanów Zjednoczonych i też mają swoje parki narodowe.
Rdzenni.
Znaczy parki narodowe, można inaczej powiedzieć.
Obszary chronione. Jednym z zasłynniejszych jest Monument Valley. Może on się nazywa tak, Monument Valley Tribal, znaczy Navajo Tribal Park, gdzie można poznać, to jest dolina pomników plemienia Indian Navajo.
Mhm. Navajo. Mhm. Monument Valley.
I mają swoją strukturę administracyjną. Jak miałem okazję ten park odwiedzić też, jako jeden z wielu. Cała obsługa jest indiańska. Widać, że to są rdzenni mieszkańcy. I jakby jest to dosyć duży obszar, jeśli chodzi o plemię Navajo. I na przykład w ramach tego olbrzymiego obszaru na przykład też jest wydzielone, mówię tam, gdzie byłem, nie? No bo to jest też, te rezerwaty indiańskie są, czy te ziemie rozrzucone w jakiejś tam części po całych Stanach Zjednoczonych, czy prawie całych Stanach Zjednoczonych, są też, mają swoje miejsce też Indianie Hopi. Oni mają własne ośrodki zdrowia, prawda? Też w 58 roku bodajże, w 68 roku też jest na ich stronie internetowej otwarta taka szkoła publiczna dla rdzennych mieszkańców, właśnie jest siedzibą w Arizonie, gdzie tam mogą się kształcić, oficjalnie otrzymują tytuły naukowe, licencjaty, prawda? I też jest podzielone, że są miejsca czy akademiki takie damsko-męskie, a są też i męskie, i damskie, w zależności od tego, jak tam kto sobie życzy, prawda? Natomiast co bym powiedział o Arizonie? Arizona jest przede wszystkim równa.
Mhm.
Jak się jedzie przez tereny właśnie te indiańskie, to bardzo słaba infrastruktura i po horyzont równo i gdzieniegdzie tutaj, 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 prawda, tak są to rozmieszczone. W każdym bądź razie jest też takie miasto charakterystyczne w Arizonie, Holbrook. Mam nadzieję, że na zdjęciu to będzie widać. No jest to jakby taka nieformalne miasto indiańskie. Tam jest ta kultura jakoś podkreślana. Jest to też miasto położone na takiej, wzdłuż ciągu takiej słynnej Route 66. No i chcę powiedzieć, że ludzie są wyluzowani, bo pani tak spytała na początku, jak to widzę. To, że się... No miałem na przykład, idzie ktoś tam na przykład, czy pani Murzynka, prawda, hello do mnie, no to tak jest takie normalne, nie? Tak nie ma tu jakichś takich uprzedzeń, prawda? No bo te państwo się tworzyło od podstaw, prawda? No nie mówiąc o rdzennych mieszkańcach, którzy tam byli, i wielokulturowo. Jak wzrasta, jak ja mówiłem o tych drzewach, jesteś w tym lesie grubym, to po prostu nie zwracasz potem, no oni też nie zwracają uwagi. To takie wyluzowanie.
Bo tak to po prostu odbieram korzystnie. Coś można o tych parkach to można dużo, dużo mówić. Różne są te parki, prawda, narodowe. Jest na przykład słynna Death Valley, który z mojego punktu widzenia jest zupełnie nieciekawym parkiem. Tylko jak to się mówi, w życiu bym tam nie pojechał, bo chcę powiedzieć, że no trzeba wziąć potężny zapas wody i od gór się jedzie Sierra Nevada, już o wschodniej części gór się w kierunku tak pi razy drzwi na Las Vegas, no to trzeba jechać długo, długo, nie ma nikogo, króciusieńko, czasem jakiś turysta, prawda, niegościnne tereny.
No nie bez kozery taka nazwa. Ja, panie Ryszardzie, długo bym jeszcze mogła słuchać pana opowieści, bo są bardzo ciekawe, ale obawiam się, że komary to nam, jesteśmy w lesie i obawiam się, że komary to nam po prostu żyć tutaj nie dadzą. Zaczynamy się coraz bardziej oganiać. Zauważyłam tutaj, czy to jest nowe pokolenie lasu, które rośnie?
To jest nowe pokolenie lasu, sosenka.
Przepiękne.
Sosenka wzrasta. Nie jest nic tak dziwnego, że w pewnym, jak już jest drewno w pewnym stadium rozkładu, po prostu potrafią się roślinki obsiewać i wyrastać po prostu.
Coś się kończy, coś się zaczyna. Sosenka, sosenka.
Tak jest. Musimy pamiętać, że nie ma przyrody bez młodego pokolenia. I o tym często krytycy gospodarki leśnej mówią, że my wycinamy, sadzimy, że plantacje desek, co jest oczywiście nieprawdą, bo część ludzi będąc w lesie nawet nie zdaje sobie sprawy, są w lesie sztucznym, tylko tak umiejętnie prowadzonym, że on wygląda jak naturalny. Natomiast no, tak jak w społeczeństwie ludzkim, nie możemy mieć państwa emerytów, bo zginęłoby społeczeństwo. Tak samo można mówić o przyrodzie, musi być młode pokolenie. Ideałem by było, jak się mówi o starodrzewiach, prawda, że tyle, ile jest starodrzewi, to powinniśmy mieć tyle młodego pokolenia. Niestety, jeśli chodzi o naturalne odnowienie, no to tak to nie przebiega, jakby się niektórym wyobraziło, że ten las może się sam odnawiać i jego jest dużo. To tak nie jest. No ale to pewno temat na inną rozmowę.
Na inną rozmowę. A za tą rozmowę bardzo panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.